Flipsy toffee czy tygryski toffee? Sprawdzamy, które chrupki z dzieciństwa są lepsze. Jak byłam jeszcze w podstawówce, zawsze kupowałam na przerwach flipsy o smaku toffee. Nawet nie miałam pojęcia, że istnieje coś takiego jak tygryski. To Tomek mi dopiero powiedział. Okazało się, że mamy konflikt interesów. Ojej, <laughs> otworzyły mi się dołem.
Zawsze się tak otwierały.
A wiecie, co jest zabawne?
Nie, stój. Mów, mów, mów.
Wiecie, co jest zabawne? Że na flipsach jest królik i ja mam króliczka, a
Siemano. Na razie elo.
Nodom variatus.
na tygryskach jest tygrysek i Tomek ma kota. Oboje mamy kota. Moje pachną zdecydowanie lepiej. Jak grześki toffee.
Twoje pachną jak stara, wyziębana szmata pani woźnej.
Moje jest grubszy. To jest ten smak. Smak mojego dzieciństwa. A twoje?
Moje są słodsze. O wiele słodsze. Jest intensywniejszy ten smak.
Co? Ja tutaj nie czuję w ogóle toffee. Te są lepsze.
Widzisz, nawet lepszy smak.
To dlatego.
Kiedyś, bo ja pamiętam, że one aż zostawiały kiedyś na palcach takie. Masz pięćdziesiąt pięć procent kremu toffee, ja mam trzydzieści trzy procent.
No i wszystko jasne. I moje są bardziej toffee. Dziękuję, pozamiatane. Dajcie znać, które chrupki wy bardziej lubicie. Czy to flipsy, czy tygryski. Ja jestem bardzo ciekawa.